Cześć, jak już wiecie, jestem Ania. Dlaczego BEWIT po pierwsze? Bo ja tam jestem. A dlaczego ja tam jestem? Bo BEWIT jest prawdziwy. Mogłabym wam powiedzieć, że widziałam fabrykę, że widziałam, jak wygląda laboratorium, ale wiecie, dlaczego ja tam jestem? Bo moje ciało powiedziało mi prawdę o tych kosmetykach. Mam wrażliwy organizm.
Ale to ty, a to możesz to tam wytłumaczyć?
Tak, mam wrażliwy organizm. Do tej pory mogłam używać kosmetyki, które tak naprawdę znalazłam w spożywczaku i sama sobie przygotowałam, na przykład maseczka z płatków owsianych albo z ogórka. A tutaj okazuje się, że nagle używam hydrolatu albo używam jednego z olejków do pielęgnacji i moje ciało dobrze na nie reaguje. Moja skóra wygląda fajnie.
A co było nie tak z tamtą maseczką z ogórka?
Maseczka z ogórka jest świetna, ale czy mi się chce ciapać ogórek za każdym razem? No nie. A tutaj mam wszystko, co najlepsze z natury, już przygotowane, zamknięte w buteleczce. Wszystkie najlepsze składniki, organiczne. Dlaczego ja wiem, że one takie są? Bo moje ciało wreszcie na nie fajnie reaguje, moja skóra jest fajna. To jak wyglądam, ja wreszcie ładnie tutaj wyglądam, proszę bardzo, o.
A jak ci to pomaga w codziennym życiu?
No, ja jestem też księgową tak prywatnie, z tego tak zarabiam na życie. Więc to, co jeszcze było też dla mnie ważne, to znaleźć coś, co zwłaszcza przy zamknięciu miesiąca pomoże mi trochę uspokoić skołatane nerwy, podliczyć te salda na jednym koncie, na drugim koncie. A tutaj też bardzo fajnie pomaga chociażby Praftein Hocy. Polecam, świetnie działa na dobry sen.
Praftein, hocy, a olejki któreś?
A tak, jeszcze jest jedna świetna rzecz, Clarity. Wszystkim księgowym na koniec miesiąca, którzy mają problem, żeby ten umysł był jasny, czysty, żeby przetrwać ten cały stres. Z zamknięciem miesiąca, żeby zaksięgować ostatni wyciąg, a konta, żeby się zgodziły, żeby znaleźć nierówności, gdzie te 2 euro. A może tu, a może tu, a może tam. Znaleźć wszystkie konta, wszystkie konta uzgodnić, żeby wszystko było ładnie zaksięgowane. Polecam, Clarity świetnie działa na rozjaśnienie umysłu.
No ale księgowa po pracy jest, wychodzi z pracy i później też ten BEWIT pomaga?
Oczywiście, że tak.
Czym?
Mogę wyjść z pracy, mogę zamknąć komputer i zamknąć pracę.
Okej.
A to jest bardzo ważne, bo najgorsze jest to, jeśli ja obudzę się tak koło 1:00 w nocy i zacznę myśleć, kurczę, czy ja to dobrze zaksięgowałam, na jakie konto ja to wrzuciłam, rany boskie, co ja zrobię?
Teraz się w nocy budzisz?
Teraz się nie budzę, teraz śpię.
To jeszcze raz możesz powiedzieć, jaki jest ten ulubiony twój produkt?
Clarity. Clarity oraz Praftein Hocy. Po Praftein Hocy świetnie się śpi, efekt uboczny włosy. Nie wiem, dlaczego zaczęły rosnąć. I są, no sami widzicie, nie używam nic innego na włosy, zwykły szampon.
Aniu, ile ty masz lat, jeśli możesz powiedzieć?
A 39, rocznik 83. Jak widzicie, tak nawet te siwe włosy zaczęły się
Czy ty się malujesz?
Nie. No nie mogę...
Czyli twoja cera jest naturalna?
Nie... Moja cera w tej chwili wygląda tak jak po kosmetykach naturalnych z Bewitu. No, ja nie mogę używać żadnych podkładów, no bo mój organizm mi na to nie pozwala, więc mogę tylko...
A których kosmetyków używasz, Bewita?
W tym momencie zakochana jestem w hydrolacie z kadzidłowca, jest po prostu super. A w ogóle jedna świetna rzecz, to co miało być moją urodą, ale w złym tego słowa znaczeniu, czyli egzema, zniknęło. Miałam to na rękach, tak, po hydrolacie z kadzidłowca.
Po hydrolacie z kadzidłowca?
Ja się tym po prostu psikałam, całe ciało jak leciało. I słuchajcie, nie ma.
Zostaje tylko zazdrościć. Dziękuję ci bardzo, Ania.
Bardzo dziękuję.